Ja nazywam się Piotr Wolski, a to jest próba numer 1548. Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Piotr Wolski i jestem lekarzem dentystą. Muszę przyznać, że ten tytuł zawodowy posiadam od bardzo niedawna i muszę się jeszcze przyzwyczaić, bo przez ostatnie kilka lat, kiedy ktoś pytał, czym się zajmuję, mówiłem, że studiuję stomatologię. Jednak w przeciągu ostatnich kilku miesięcy zmieniło się bardzo dużo. Cofnijmy się trochę w czasie.
Właśnie nagrywam na gorąco sprzed gmachu mojej już w tym momencie byłej uczelni, ponieważ zakończyłem swój ostatni egzamin i skończyłem studia na kierunku lekarsko-dentystycznym na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym.
Po całej sesji nastąpiło kilka miesięcy pracowitych, mimo wszystko, wakacji, po czym 24 września dzisiaj jadę do Lublina, żeby odebrać bardzo ważną rzecz, na którą bardzo, bardzo długo czekałem. Mam to, po co przyjechałem. Już Wam mówię. 5 lat studiów z małym bonusem. A to wszystko po to, żeby dostać taki dokument. Prawo wykonywania zawodu lekarza dentysty, dzięki któremu będę mógł już wkrótce rozpocząć staż podyplomowy. No i spotykać się z Wami w innych okolicznościach. Mam nadzieję, że przyjemnych.
Także prawo wykonywania zawodu już odebrałem. Dostałem przy okazji pieczątkę. W trakcie trwania studiów rozwinąłem pasję fotografii oraz filmowania. Część z Was zapewne widziała już mój kanał na YouTubie o nazwie Wąski Punkt Widzenia.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Cześć, dzień dobry. Cześć, dzień dobry.
W którym nagrywałem różnego rodzaju vlogi, relacje z wypraw górskich.
No generalnie fajne miejsce. Polecam bardzo serdecznie.
Doszedłem do wniosku, że bardzo dobrze można połączyć te dwie dziedziny, tworząc kanał na YouTubie poświęcony stomatologii. Z ogromną przykrością muszę powiedzieć, że prawdziwy jest mit, że ludzie boją się stomatologów. Strach przed wizytą stomatologiczną wiąże się przede wszystkim z niepewnością tego, co nas czeka, bólem, który może nas spotkać. Dlatego wpadłem na pomysł, żeby w postaci takich właśnie nagrań
Wytłumaczyć Wam to, co się znajduje w gabinecie, jak wyglądają poszczególne procedury, jak należy dbać o zęby, jak należy dbać o siebie po różnego rodzaju zabiegach, a przez to dużo łatwiej będzie Wam przyjść do gabinetu bez obaw i strachu o to, co Was czeka, poddać się leczeniu stomatologicznemu i wyjść ze zdrowym i pięknym uśmiechem. No i również chciałem pokazać wszystkie inne rzeczy, które można zawrzeć w formie vloga. Niekoniecznie będzie to gabinet. Czasem wyjedziemy na jakieś szkolenie, czasem wyjedziemy po prostu w góry, żeby sobie poodpoczywać. Także myślę, że kawałek swojego prywatnego życia też tutaj przemycę, tak żeby pokazać, że lekarz dentysta to też jest człowiek.
You serious?
Podsumowując, bardzo się cieszę, że znowu wróciłem do nagrywania, że mogę widzieć się z Wami za pośrednictwem monitora, ekranu komputera, telefonu czy czegokolwiek, na czym oglądacie tego vloga. Bardzo serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, udostępnienia nagrania wszystkim, którzy boją się stomatologów, których chcecie zachęcić do tego, żeby przestali się bać, żeby poszli na wizytę. Albo jeżeli stwierdzicie, że jest to ciekawy kanał i dacie mi kredyt zaufania, a ja spróbuję udowodnić, że tak faktycznie jest, no to oczywiście zasubskrybujcie, skomentujcie, udostępnijcie, zróbcie wszystko, co możecie zrobić. Mam nadzieję, że będziecie mieli bardzo dużo pytań, na które z chęcią będę odpowiadał. Ze względu na to, że ten kanał tworzę całkowicie samodzielnie, zarówno treść merytoryczną, jak i techniczną, montaż i wszystko inne, co jest związane z produkcją filmu, wykonuję samodzielnie, także jeżeli widzicie jakiekolwiek błędy, chociażby z dźwiękiem, to proszę mi wybaczyć, ale będę robił wszystko, żeby poprawić jakość tego, co tworzę i przez to sprawić, że oglądanie tych treści będzie dla Was przyjemne. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wytrwanie do końca i do następnego odcinka. Cześć!